To pewnie będzie niepopularna opinia, ale moim zdaniem nie. Przynajmniej nie w Polsce. Rynek polski nie jest jeszcze dość dobrze zagospodarowany przez różnych asystentów głosowych. Natomiast też jeśli spojrzymy w szerszej perspektywie, no właśnie, śmieszna rzecz, od kilku lat, jeśli czytamy jakieś artykuły publikowane zazwyczaj na przełomie roku, dotyczące jakie będą najważniejsze trendy w SEO w najbliższych latach, rok w rok pojawia się tam informacja o wyszukiwaniu głosowym, że wyszukiwanie głosowe będzie coraz bardziej popularne. Otóż nie, nie jest. Zwróćmy też uwagę, że sam Google nie udostępnia żadnych dedykowanych narzędzi pozwalających nam zobaczyć, ile mamy na przykład zapytań czy wyświetleń pochodzących właśnie z wyszukiwań głosowych. Żeby takie zapytania zinterpretować, musimy dopiero wyciągać poszczególne frazy Search Console i zastanawiać się, że pewnie te dłuższe pochodzą z wyszukiwania głosowego, bo dla ludzi wtedy jest łatwiej sformułować dłuższe zapytanie, niż gdyby mieli je wpisywać na klawiaturze. Też taką, powiedzmy, wadą tego wyszukiwania głosowego, szczególnie jeśli mówimy o działaniach SEO w kontekście biznesowym, jest to, że raczej dosyć ciężko będzie tam przeprowadzać zakupy, jeśli użytkownicy szukają. Raczej będą to takie stricte informacyjne rzeczy. Ważny też jest kontekst wyszukiwania głosowego, to znaczy przyzwyczajeni jesteśmy do tego, żeby do Google'a wpisywać jakieś zapytania, a kiedy możemy skorzystać z wyszukiwania głosowego? Kiedy będziemy chcieli? No najczęściej wtedy, kiedy ręce mamy zajęte, na przykład kiedy prowadzimy samochód, kiedy wykonujemy jakieś inne czynności manualne, nie wiem, gotujemy i przy okazji chcemy sprawdzić przepis na dane danie, czy na przykład ile powinno się gotować brukselkę. Taki kontekst sprawia, że ciężko jest o konwersję z wyników wyszukiwania, przynajmniej na chwilę obecną, ponieważ wraz z popularnością asystentów głosowych, Alex czy innych takich inteligentnych głośników, może się to zmienić i widzimy, że na przykład w Stanach już się to zmienia, natomiast nie na tak dużą skalę, aby moim zdaniem był sens na ten moment w wyszukiwanie głosowe inwestować.